Szanowni Państwo, czy są jakieś pytania? Panie radny, ale wczoraj była konferencja i... Proszę, proszę, do kogo ma pan pytanie?
Chyba do siebie. Chyba do siebie.
Panie prezydencie, zechce pan odpowiedzieć? Bardzo proszę.
O, na stadion, na stadion! Na stadion w tych spodniach.
Dzień dobry. Moje, moje nazwisko Domaradzki Jerzy, jestem radnym pierwszej kadencji tutaj. Dzień dobry. Ja chciałem zapytać dwa pytania. Miałem więcej pytań do pana Jarosza, ale... ale akurat
My tutaj jesteśmy, do nas twarzą może, nie?
Zwracam się do pana, do którego pytam. Panie, życzy sobie pan, żebym z pańskiej strony był... Nie ma problemu. Panie prezydencie, na jakiej zasadzie, na jakiej podstawie pan powiedział, że pan burmistrz jest uznawany jako specjalista od technik wodorowych, skoro byłem na kilku sympozjach i nie słyszałem e, e, takiego stwierdzenia? To jest raz. E, czy, czy będąc pan w opozycji, tak jak pan teraz powiedział, e, czuł się pan dobrze, że robi pan coś ze swoim właśnie zgodnie z własnym sumieniem? I później był pan z tego dumny, tak z tego wynikało. I na jakiej podstawie pan e, mówi, że e, będąc w opozycji, będąc w opozycji, później pan głosował za projektami, które teraz, e, z których pan jest dumny, prawda? I na jakiej podstawie przyjmuje pan to, że my jako radni, ja należę do jednych z tych radnych, którzy ci państwo chcą odwołać radę, pewnie jestem zdecydowanym liderem, także chciałbym, żeby mi pan to przybliżył, bo...
Ale dobrze, żeby nam się udało odwołać.
Okej, proszę bardzo.
Żeby nam się udało odwołać takich radnych.
Szanowne, szanowne panie radni, szanowni państwo, jeżeli chodzi o spotkania, jest Podkarpacka Dolina Wodorowa, było spotkanie z wyjątkowymi ekspertami na Politechnice Rzeszowskiej, uczestniczył w niej prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, były inne spotkania, tam zawsze Sanok, koncepcja właśnie tutaj realizacji strefy, strefy zielonej, strefy wykorzystania nowoczesnych technologii jest dawana jako przykład. Wiele idei, które są podejmowane, ja mogę Państwu powiedzieć, wśród wielu przykładów w Polsce, trudno oczekiwać, aby one były rozwiązywane na już na teraz. Nie przez przypadek powiedziałem o perspektywie dziewiętnastu lat działania w samorządzie.
Byłem radnym, byłem radnym opozycyjnym i wielokrotnie mogę powiedzieć z perspektywy czasu, również popełniłem błąd. Popełniłem błąd w założeniach i wiedzy, która dotyczy miasta. Ja bardzo szanuję radnych, bo byłem i wiem, jak wygląda perspektywa spojrzenia na zarządzanie miasta ze strony Rady Miasta. Natomiast troszeczkę inna jest odpowiedzialność codziennego mierzenia się z problemami organu wykonawczego, burmistrza w zakresie utrzymania miasta, niż jest to tylko i wyłącznie dyskusja, debata na komisji, na sesji, dlatego że jest to codzienne podejmowanie odpowiedzialności za ludzi, za strukturę, za organizację całego miasta. Ja bym zachęcał Państwa i jestem tutaj również po to, nie, nie, my nie przyjeżdżamy tutaj, żeby dawać Państwu recepty czy stawiać e, Państwa e, w jakiejkolwiek sytuacji konfliktu. Ja przyjeżdżam tutaj, aby zaapelować i poprosić do Państwa, również do Pana radnego lidera, czy w Was nie ma takiej siły, tak, aby usiąść do wspólnego stołu i znaleźć rozwiązania, które nie doprowadzą do tego, że budżet miasta uchwalany jest w czerwcu danego roku. Jak może rozwijać się miasto pod względem struktury działań, planu inwestycyjnego, wykorzystania środków europejskich z K P O, środków rządowych, jeżeli podstawowe narzędzie pracy dla miasta nie jest uchwalane w terminach ustawowych? I to jest zadanie, które stoi po, e, po stronie Rady. Jeżeli Państwo nie jesteście w stanie usiąść do tego wspólnego stołu, to oznacza, że coś jest nie tak, że pewne emocje polityczne w tym zakresie wzięły górę. Ja na to chciałbym zwrócić uwagę. Nie jesteśmy tutaj, jeszcze raz podkreślę, Szanowni Państwo, żeby wchodzić w Państwa konflikty między tym. Nie. My chcemy powiedzieć o tym, że naprawdę zgoda może dać porozumienie. Wracamy z prezydentem, z prezydentami ze spotkania u wojewody odnośnie podziału środków na obronę e, cywilną i obronę ludności. Wszyscy wiemy, jak wielkie wyzwania są w zakresie zabezpieczenia na wypadek stanów kryzysowych, na wypadek stanu wojny. Wszyscy mają takie oczekiwania. Wszystkie samorządy na Podkarpaciu otrzymały od kilkuset do kilku milionów złotych według algorytmu liczby mieszkańców na realizację tych zadań. Pewnie Sanok ma tą kwotę e, też niemałą, e, w wysokości e, kilku e, milionów złotych. I teraz, Szanowni Państwo, te środki trzeba wydać do trzydziestego pierwszego grudnia tego roku. Czy w sytuacji konfliktu, w sytuacji realizacji uchwał jest możliwe, aby wykorzystać takie środki dla bezpieczeństwa danego samorządu? To jest bardzo trudne.
O to chodzi, żeby Państwu nie uciekła szansa, która dzisiaj jest w wielu środkach i europejskich, i rządowych, i krajowych. Przy konflikcie między władzą ustawodawczą a wykonawczą tego nie da się zrobić, bo trzeba podejmować bardzo szybkie decyzje. Dzisiaj otrzymaliśmy, wczoraj otrzymaliśmy, Szanowni Państwo, informację o podziale środków, a wiecie Państwo, kiedy musimy złożyć wniosek na realizację tych zadań? We wtorek. Mamy tak naprawdę weekend i niecałe dwa dni, żeby złożyć projekt na kilkaset lub kilka milionów złotych. To wymaga operacyjności, to wymaga zgody, to wymaga porozumienia. Jeżeli tego Państwo nie będziecie mieli w Sanoku, to takie środki i takie szanse będą przepadać.
Ja, ja może nie będę się jakby odnosił do pytań, bo pytania były do mojego kolegi, ale ja jakby byłem faktycznie w sytuacji takiej, w której faktycznie miałem radę opozycyjną przez, przez trzy lata w Przemyślu. Faktycznie stanowiło to spory problem i powiem, być może kilka szans też Przemyślowi uciekło w tym, w tym czasie. Ja,
Proszę patrzeć tam, bo patrzy pan na mnie.
no ja odpowiadam jakby panu. No mogę patrzeć tutaj, bo dla mnie to, to nie jest, to nie jest problem. Ja myślę, że bardzo, bardzo dobrze pan, pan prezydent Lucjusz powiedział. Znaczy my nie jesteśmy absolutnie, szanowni państwo, tutaj, żeby, żeby stawać gdzieś pomiędzy radnymi, burmistrzem, mieszkańcami. Nie. Bardziej podzielić się tym, co, tym, jakie doświadczenia mamy z, z tego okresu. Ja się absolutnie zgadzam. To znaczy są, są decyzje, są, są działania, które zwłaszcza w tej chwili, w tym takim trudnym, burzliwym okresie, absolutnie nie cierpią zwłoki. To, szanowni państwo, my mamy w tej chwili pół roku na przygotowanie projektów obiektów ochrony cywilnej, co naprawdę jest sporym wyzwaniem, dlatego że to nie tylko Sanok, czy nie tylko Przemyśl, czy Stalowa Wola będzie musiała realizować to zadanie, tylko każda gmina w Polsce. W związku z tym na chwilę obecną na Podkarpaciu mamy dosłownie kilku projektantów, może nawet nie kilku projektantów, którzy są w stanie to zaprojektować. I teraz, szanowni państwo, jeżeli nie podejmiemy działań na już, na teraz, to, to faktycznie możemy się prosić o kłopoty w przyszłości. Samorząd to, samorząd to jest naprawdę bardzo dynamiczny, dynamiczny organizm. Tutaj nie wszystko wymaga tak dużo czasu, jak w, gdzieś tam w trybach rządowych. Tutaj czasami decyzje są podejmowane praktycznie z dnia na dzień. Pan, pan prezydent Lucjusz bardzo dobrze podpowiedział. My dzisiaj mieliśmy spotkanie rano u wojewody, z którego przyjeżdżamy tutaj.
I do wtorku mamy złożyć projekt. W przypadku Przemyśla ten projekt to jest pięć i pół miliona złotych. My będziemy siedzieć cały weekend nad tym, żeby w poniedziałek być gotowym z, z Wydziałem Inwestycyjnym. Oczywiście przy współudziale radnych, bo u nas radni biorą w tym udział, nawet radni opozycyjni, dlatego że to jest też, też rozmowa z radnymi, ale wie pan, jeżeli nie ma tej chęci rozmowy z radnymi ze strony radnych opozycyjnych, no to ja nie wiem, czy z panem, naprawdę, ale ja, ja widzę, ja, ja widzę jakby nastawienie. Mam bardzo dużą wiedzę, proszę mi wierzyć. O swoim też, ale troszeczkę, troszeczkę szerszą niż, wie pan, tylko, tylko rynek sanocki. Być może pan nie miał wiedzy o tym, co się działo w Przemyślu przez, przez okres, a to pan miał wiedzę, a ja nie mam, tak. Oczywiście. Także, także szanowni państwo, ja jakby, jeżeli możemy apelować, chociaż widzę, że to, to może trafić w próżnię, ale jeżeli możemy apelować, to ta współpraca w samorządzie jest absolutnie czymś, co może, co może kreować miasto, co może miasto wyprowadzać na, na ścieżce, na ścieżkę rozwoju, a jakiekolwiek takie działania negacyjne dla samej negacji, tak jak, tak jak pan prezydent Lucjusz wspomniał, szanowni państwo, no, uchwalanie budżetu w czerwcu jest katastrofą dla każdego samorządu. Jeżeli ktoś doprowadza do czegoś, do, do czegoś takiego, przyznam szczerze, mimo naprawdę mocno opozycyjnej rady, politycznej też, w Przemyślu nigdy nie miałem sytuacji, że budżet był uchwalony później niż styczeń. Bo ja sobie nie wyobrażam tego, żeby nie zabezpieczyć klubów sportowych, żeby nie zabezpieczyć sprzątania miasta, żeby nie zabezpieczyć dotacji na kulturę, dotacji na sport i tak dalej, i tak dalej. To jest, no a państwo to zaczynacie tak naprawdę w czerwcu, kiedy my jesteśmy na etapie prognozowania kolejnego budżetu, bo to jest okres, w którym zaczyna się pracę nad, nad budżetem na rok, na rok kolejny. Także jeżeli, jeżeli nasz głos w ogóle, w ogóle coś da, to, to jakby jesteśmy też otwarci do tego, żeby, żeby rozmawiać, ale, ale to myślę, że wszystko w rękach mieszkańców, ale też przede wszystkim radnych, którzy myślę, że mogą, mogą tutaj naprawdę wiele, jeżeli chodzi o, o nawiązanie takiej współpracy, chociaż proszę mi wierzyć, ja sobie zdaję sprawę, pewne rowy w Przemyślu zostały też bardzo głęboko wykopane i ciężko jest czasami usiąść do stołu, ale może dla miasta, a na pewno dla miasta warto. Dziękuję.
Szanowni Państwo, w związku z tym, że praktycznie wszystko, temat konferencji został wyczerpany, nie będziemy już dłużej nadwyrężać uprzejmości prezydentów. Podziękujmy im w takim bądź razie oklaskami, że do nas przybyli, zechcieli nam pewne sprawy wyjaśnić.
I, I ja tylko ze swojej strony dodam, że jeżeli by była taka potrzeba, to zobaczymy, jak się to wszystko będzie rozwijało. To chciałbym, jeżeli to będzie oczywiście możliwe, ponownie zaprosić kiedyś panów prezydentów, jeżeli będzie potrzebne nam wsparcie, czyli wszystkim, którzy chcą się za, włączyć w to referendum, chcą zbierać podpisy i chcą zmienić Sanok. Dodam tylko, że rozpoczynają się jutro już dni Sanoka, więc wszystkich turystów, mieszkańców zapraszam do uczestniczenia w tych wszystkich imprezach, które będą się odbywać na terenie miasta Sanoka. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.